Cześć, witajcie serdecznie. Widzimy się w kolejnym odcinku gameplayu z E T S dwa. No i cóż, podejmijmy się kolejnego zlecenia. Rynek pracy, rynek przesyłek. Jesteśmy w Torino. Zobaczmy, cóż my tutaj mamy. Bardzo długa trasa, bardzo długa trasa. Co to tutaj jest? Kolding sto siedemnaście, sto dwadzieścia osiem. Może weźmy sobie te ziemniaki. Ziemniaki do Osnabruck sto siedemnaście tysięcy, siedem godzin wywasa. Piątek, sobota mamy przyjazd, dziewiętnasta czterdzieści jeden. Spróbujmy sobie to podjąć. Ustawimy sobie. No dobra. Chyba pojedziemy teraz troszeczkę w nocy. Na to wygląda. Nic się nie zmieniło. Ogólnie wszystko po staremu. Aha, komuś... Powinienem komuś podziękować za ten skrót odnośnie koguta. Rzeczywiście działa. Przycisk O na klawiaturze. Odpowiada za włączenie, wyłączenie yy, właśnie kogutów zamontowanych. No tutaj dzisiejszy odcinek będzie na pewno podzielony co najmniej na dwie części. Zobaczymy, jak to wyjdzie z długością. Ale wybrałem takie, no nie najdłuższe, bo dłuższe było właśnie na te tereny związane z tym modem, którego używam. No, ale nie jest to też jakieś krótkie zlecenie. No, myślę, że dwie albo trzy części zrobimy. Zobaczymy.
Chętnie bym cię tu wyprzedził. Ale... Dobra, nie wiemy, co jest po drugiej stronie. Kurczę, może niepotrzebnie to światło mam. Jeszcze tak widno na dworze. No, tutaj w lewo. A, bo my tutaj mamy zakład po zlecenie. No, tak nietypowo zaczynamy znów. Myślałem, że to będzie gdzieś blisko. A się przejechałem na tym. I się przejechałem znów kawałek w grze. Jakaś farma. E, actress. E, tak, farma to oczywiście ziemniaki. Osnabruck. Osnabruck, nie wiem. Dobra, te światło już się tutaj przydadzą. Gdzież my mamy tą naczepę? Tutaj. Ogólnie cofanie bez naczepy ogarnąłem już dosyć dawno. siedemnaście godzin przed nami jazdy. Z przerwą na pewno. Yy, teraz sobie sprawdzę. Yy, F sześć. Tu jest przerwa za siedem godzin. My mamy trzydzieści jeden godzin pozostałego czasu. No, że spokojnie się wyrobimy. Paliwo jest w miarę. Mamy takie dwa załadowane kontenery z pyrami. Fajnie, że warzywa. Ja zresztą jestem z Wielkopolski. Tereny właśnie uprawowe. Czy to właśnie owoce, czy warzywa. O panie. Fajnie, że mnie puszczasz, ale ja nie wiem, czy ja się tu zmieszczę. Dobra. Tutaj nie mam takiej wprawy. Tu się siedzi znacznie wyżej niż w autobusie. Nie mam takiej wprawy w kierowaniu jak w O M C. Dobra, działa, działa.
Pogoda przyzwoita. No patrz. Gdzie on mi się wpierdziela? No panie. No kurde nie. Dobra, zrobił miejsce. Nie ogarniam czasami tego ruchu. No niby nie powinien mi zajeżdżać tam drogi. Ale dobra, niech mu będzie. O, mamy jakiś tunel. Pod szczytem gór. Widoki ładne. Trzeba przyznać. Choć tak jak mówię, no do grafiki na full detalach to tutaj dużo brakuje. Ale jakby to było na fulla, to też fajne by były efekty. No znów będzie trochę zabawa. Wleczenie się jeden za drugim.
Mam nadzieję, że w mieście, do którego jedziemy, czyli jak to się nazywało, bo Osnabruck, Osnabruck, nie mam pojęcia, że tam będzie następnym razem przy podejmowaniu kolejnego zlecenia, że tam będzie większy wybór tych zleceń, no bo tutaj no dosyć cienko było z tym, mały wybór, małe miasto, mały wybór, mało, mało firm. No proszę, tutaj mamy błędy właśnie w grze. Pojazd A I jakoś nie chciał zjechać na swój pas. Wolał pozostać na przeciwnym. <clears throat> Niby już wyszło tyle patrzy, tyle naprawek, ale jeszcze błędy się zdarzają. Przed nami Scania, to już widać. No, chyba ta średnia kabina. Ani nie ta pierwsza, ani na, nie najlepsza, ale to widać właśnie, że Scania. No, czy tutaj zrobimy sobie światło? Czy tutaj uda się coś wyprzedzić? Czy lepiej nie ryzykować? No, tu mamy zakaz wyprzedzania. Chyba sobie wjedziemy po paliwko, jak będzie po naszej stronie. Zobaczymy. Chyba nie. Chyba jednak nie. To sobie nie wjedziemy. Dobra. Tam jest ostry zakręt, to nie będziemy wyprzedzać. O właśnie. Jeszcze bym się wykoleił i wyleciał za barierki. Ogólnie, którędy my tu jedziemy? Kurde, jakieś pętelki. Ja nie wiem.
Dobra, może tu się uda wyprzedzić coś. Bierzemy. Dawać. Cholera. Ach. W sumie tylko jeden samochód. <laughs> No ładnie. Wow, jaki tunel piękny. Przerwa za cztery godziny. Niewiele widać przy tym świetle. Ogólnie włączyłbym jakieś radio online, internetowe, ale kurczę, ten YouTube mi zablokuje wyświetlanie reklam, nie? Wiadomo, nie mam licencji na żadną stację radiową. Ja cię kręcę. O, panie, za szybko. Nie no. Tędy to ja chyba jeszcze nie jechałem. Na pewno nie jechałem nigdy takimi pętelkami w tej grze. No ale cóż, bynajmniej będzie... Zobaczę sobie na mapę.
No tak, poprowadzili mnie tutaj. No nie, no tędy nie jechałem, na pewno będzie mapa przez to odkryta. W sumie później już nie jest tak źle. Autostrady. Same autostrady, tutaj będzie gorzej. Tutaj. Dalej. Tutaj. No dobra. Trzeba jechać przed siebie. Eee, tam jedzie samochód. Już bym dawno wyprzedził. Ale nie ma takiej okazji ku temu. Samochód. No i kolejne dwa samochody. Ale za tym zakrętem czeka nas trochę prosto. O, jeszcze ciągnik z naczepą.
No ja. Pewnie. I zakręt jeszcze będzie. dwadzieścia dwa tysiące zarobił Filip. Wow, wow, wow. Tutaj tak jedziemy, jedziemy i w sumie niewiele przyjechaliśmy. A czas odpoczynku nieubłaganie się zbliża. Jest stacja, jest odpoczynek, ale znów nie po naszej stronie. Trudno.
No, jeszcze chwilę i będzie koniec tej męczarni. Wjedziemy na autostradę.